Tak. Yy, wcześniej niestety mi się przerwało nagranie, ale cieszmy się, bo dalej możemy jechać jakby tak. Podróż trwało dziesięć minut, ale nagrywamy dalej, no tak. No to jedziemy dalej, szczerze. No tak. Przepraszam, naprawdę nadal nie mam oryginalnej. Wiem, że niby Fraps jest lepszy. O, widzieliście ten bug? Dobra, wiem, że Fraps jest lepszy, ale ja lubię Bandicama. Chło. Widzieliście ten skill? Aha, i tu chyba ci, no właśnie, oni wrócili. Dobrze myślałem, bo kiedyś już się grało, nie? Szczerze, kto w to nie grał kiedyś? Tak, oczywiście napieprzają we mnie. Tak, co ja wam zrobiłem? Oczywiście najlepiej w nowego. Kurde. Czy już będą dwa odcinki, tak jakby. To pewnie będzie odcinek pierwszy. Patrzcie teraz. O, no właśnie, spadliśmy, ale czemu ty my tam... Aha, no.
Y'all get motherfuckers go.
Sorry.
Show them niggas who's gangster.
E...
Rider, nigga.
No właśnie chciałem powiedzieć, że już koniec serii naszej C S jeden sześć, ponieważ gram teraz w C S Source.
Maybe we can do it.
No właśnie.
Man, I won't let you down.
Source jest o wiele lepszy. Nie wiem, czy mam nagrać Source'a, komentujcie.
Off the little ass. You want some?
No.
A whole lot going on. Tired. I catch y'all later.
No szybciej.
Just drop in. We all hanging out.
No wiecie co, już chyba zacznę przewijać, bo mnie to dołuje. Tak, C J House, ok. Respect plus jeden. Idziemy na House'a. Żeby nie było tak, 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 tak. Mamy mało życia. Przynajmniej nie full. Jest, ok, go. To idziemy robić kolejną misję. E, czyli idziemy robić do Follow the R. Dobra. Co debil. Idę do niego, a ten do mnie dzwoni jak jakiś cep.
Hey, what's up?
Tak, tak. Dobra. Return? Aha. No to robimy misję.
Hey, man, what you want?
Dobra, przewijamy naprawdę, bo nie chcę tego. Trochę bo mnie to dołuje, przykro mi.
You still run the barbershop?
Nie wiem, chyba wyłączamy radio. Nie chcę, ja nie lubię radia.
Yeah, popped his membrane years.
Radio off.
The way I left that old fool in Yeah, I think I Whatever.
Speeda to ma jakiegoś.
You got five minutes?
Zawsze myślałem, że to jest strasznie wolne.
Ain't nothing you like a So when you running off again?
Jednak ma jakiegoś speeda. No bo wiecie, używam cheatów. Jestem, bo ja jestem taki jeden wielki cheater. Szybciej, tak, okej, wiem, idziemy.
Grove up here, Yeah, now I'm back, and I know what I've been missing.
Cepie, ty idziesz też? Nie, ty siedzisz tam jak debil. Tak, dosłownie.
So?
Mm. Zastanawiam się, czy nie nagrywać jeszcze Minecrafta. Będzie świetnie. Afro. Czy mam pomysł, że... Flat top? Co to jest? Pokażmy to. Nie. Szkoda mi hajsu. Cezar po prostu, nie Cezara chyba zwykłego, wiecie. No i good. Wydaliśmy stówę niż za tamto brzydsze. Tak. Okej, wychodzimy. Tak.
All over.
Wychodzi za nas frajer. Ja, a ja chciałem nim sterować. Czekajcie. O, o, bo coś mi nie wyszło, zaraz wracam.
Told you he was crazy.
Tak, już jestem. Aha, żeby później nie zapomniał to. Pozdrawiam typa o imieniu na YouTube'a i subskrybujcie go proszę.
Just
Mojego ziomka najukochańszego. Kurde, nazywa się Kamciowaty Kamcio. Tym razem mi nie pisz w komentarzach, że gdzie pozdro dla Kamcia. Też cię pozdrowiłem. Tak. Dobra. Czyli mamy iść coś zjeść. Spoko. Go, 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 go. Idziemy sobie jeść. Tak, i myślę, że po tej misji odwieziemy tego pedała. Dobra, przepraszam za słownictwo. Tego frajera nie będziemy dużo żreć. Tak, dosyć, jestem najedzony. Ten wyjmie gnia-, gnata, ta. O, idzie kozak. Oh yeah. Dobra, spylamy, bo ten ma shotguna i może nas trochę uszkodzić. Wbijaj, szybko, rider. Let's go. Jeszcze nam przebił oponę?
take us back to the Grove, motherfucker.
Nie. Dobra, genialnie. A, uciekamy. O. Tak, wiedziałem, że źle pojechałem. Nie, my sobie damy radę, nie? Szybciej. Zaraz trzeba kończyć ten walony odcinek. Au, musiałem walnąć, przykro mi. Takie było nasze przeznaczenie.
Tutaj, o ja, słup, jak zwykle. Tak, zawsze myślimy, o, nie walnęliśmy w słup. Czy jak nazwę ten odcinek? Tak.
Let me drop by and see Sweet.
Słup. <laughs>
And yapping on about that graffiti too.
Dobra. Tak, nara, nara. Dobra, respekt jeden. Idziemy, zapiszemy. I tak skończymy nasz odcinek. Jeszcze wlejemy jakiejś starej babci. Może tam po drodze. Idziemy, wlejemy komuś i kończymy ten odcinek. Pobijmy... Nie, naszych nie bijemy. O, narkomana. Yeah, kill you. Lejemy go na do widzenia. Tak, mamy nóż. Oh yeah.
Look like you need this one.
Ja mam trochę kasy. Więc tak. O, przy nim, tak wiesz, tak staniemy obok niego. O, o, przy naszym gangu. Patrzcie.
Stop thinking about your mama pissing birthday and all that shit.
Jest z nami w gangu? Nie ma. Patrzmy, jak się ten bije. Chło.
Hey, I appreciate
No da nam kasę. Dobra. A, patrzcie. Już kocham tą grę. Nie, nie zapomniałem o tobie, kochanie. Si, si, si. O, o, o. Dobra. Więc koniec tego odcinka. To jest pierwszy odcinek. Czy to jest pierwszy odcinek B? Tak, słońce, taki, taki, dobra. To subskrybujcie, komentujcie i pozdrawiam kamciowatego Kamila. Żeby nie było. Kamciowaty Kamciu, czy kamciowaty Kamil, nie, nie wiem jak to miałeś. Dobra, pozdrawiam i na razie.